No cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś niedziela, piękna pogoda. Słoneczko gdzieś się tam przebija. Byłem tutaj na jednym z stawów. Powiem wam, strasznie wieje. Tak więc opuściłem sobie ten staw. Jadę tam, gdzie będę troszkę zasłonięty wiatru, tam popróbuję połapać pasiaki. Widzę, kilka samochodów stoi, tak więc podejrzewam, że wędkarze. Wiadomo, niedziela, aktywnie spędzają czas nad wodą, ale czy ryby biorą, no to się okaże. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Oczywiście, jeżeli Wam się odcinek podobał, to zachęcam do subskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi materiałami. A tymczasem zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the
Dobra, już się rozpakowałem, tak więc idę na miejscówę i zobaczymy. Tutaj z tej strony mniej wieje, tak więc będę miał możliwość porzucania. Z tamtej drugiej właśnie strony tak wiało, że szok. Tak więc postaram się z tej strony coś porzucać za tymi pasiakami. Być może dzisiaj się uda. A jak nie, to trudno, no. Takie jest wędkarstwo i nic na to nie poradzimy. Raz biorą, raz nie biorą. Tak więc trzeba próbować. Jak nie będziemy próbować, nie będziemy nad wodą, nie będziemy łapać. Proste i logiczne. Tak więc zaczynam biczować wodę. To jest ta jedna z pierwszych miejscówek. Strome zejście, a tu jest, wiecie, glina. Tak więc podejrzewam, że jak będę schodził, to się mogę glebnąć. Tak więc muszę znaleźć jakieś swobodniejsze zejście. Może tamtędy, po tych krzaczorach. No, zobaczę, czy tędy w ogóle jest możliwość wejścia. Jakoś bokiem, bokiem i zejdę, nie? Tędy będę musiał się jakoś przycisnąć chyba. Survival jak nic. O. Ale zobaczcie, jaki syf jest nad wodą. Zobaczcie, butle. Szok. Normalnie szok. Jakie wędkarze, bo to nikt inny jak wędkarze, zostawiają syf.
Tragedia. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Tam ile tych grążeli wystaje z wody. O, teraz widać. A w taki wiadomo, że w grążelach lubi siedzieć drapieżnik. Ale tam dostać się do tych ryb to tylko i wyłącznie z łodzi. Nie ma możliwości, żeby tam się dostać z brzegu, rzucać. No wiadomo, będziemy zrywać cały czas. Tak więc jak tylko wyposażę się w łódkę, to na pewno zaatakuję te glinianki z łódki. A tymczasem no muszę się cieszyć z tego, co mam i rzucać z brzegu. Dobra, nie przedłużając, zaczynam rzucać. Dobra, pierwszy rzut wykonany i lecimy z tematem. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest naturalne środowisko dla ryby. Takie grążela, gdzie ma schronienie, gdzie drobnica się gromadzi. No tu pięknie. No ale to wiąże się, że ja będę tutaj za każdym razem zrywał. Tu nie mam możliwości rzutu. Stanę sobie tutaj z boku i chociaż wykonam 2-3 rzuty, zobaczyć. No widać przecież to wszystko tu pięknie widać. Jakie to są grążela. Tu kłody leżą. Ale z łodzi powiem wam, że można pięknie to połapać. Czekajcie, zaraz zobaczę, czy tu jest możliwość zejścia.
Pięknie tu można połapać z łodzi, bo zawsze jak gdzieś zaczepimy, możemy podpłynąć i wyciągnąć, a tak to niestety. No ale dobra. Spróbujmy chociaż, no dobra, jedną zerwę, to się nic nie stanie. A być może się uda jakiegoś okonia wyholować.
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law.
Siedzi coś. Spadł. Mały okoń był. Mały okoń.
Dobra, słuchajcie, kończę na dzisiaj moje zmagania. Pomimo 3-godzinnego biczowania wody, kompletnie nic nie gryzło dzisiaj. Ani stuknięcia, na wodzie się też nic nie spławiało. Rozmawiałem tutaj z innymi wędkującymi, kompletnie cisza. Nic a nic, tak więc ewidentnie ta ryba nie chciała żerować. Trudno. Taki dzień bez ryb. No i chciałbym wam zadać pytanie, czy takie odcinki, gdzie nie ma ryb, nic nie połapałem, też mają być zamieszczane. Jeżeli nie, to napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Bo to dla mnie też jest ważne, co chcielibyście zobaczyć. Bo jeżeli nie macie ochoty oglądać filmów bez ryb, no to nie będę po prostu takich wrzucał. A będę tylko wrzucał tam, gdzie się jakieś tam ryby pojawiały, tak? Tak więc kończę na dzisiaj, wracam do domu i myślę, że do następnego razu postaram się wyskoczyć niedługo i zobaczyć, czy ta ryba się w końcu ruszyła. Tak więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia do kolejnych filmów. Cześć!
Unbreakable, breakable.
Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am.